Dobra, Princek. Daily, dzień 21. Dzisiaj. Skrzynia rewolucji. Dobra. Co mi dropnie, Prince? Jak myślisz? Czy w końcu coś dobrego? Może MK to Mukał. Proszę, proszę, kurwa, nie niebieski tylko. <laughs> Proszę. O, pokazało mi się na chwilę ten. Na sekundkę widziałem P2000. Podrapanego SG553 dostałem. Może lekko używany? Chyba lekko używany, albo field tested bardzo dobry. Bardzo dobry field tested.
Dobra, jeszcze tylko uzbrojenie. Tłumiczki od razu sobie zakupimy.
Dobrze, jeszcze tylko kurwa 100 skrzynek, 2000 zł i może skończę keto.
O! I kurwa 707 Vespucci.
Wiesz, pa, idę kurwa. Yo.